Słońce właśnie co jeno wyjrzało z dalekości, ogarniając świat czerwonym, gorącym okiem, gdy zaczęły się schodzić komornice robiące w odrobku za ziemię pod len i ziemniaki. Zapędziła Józkę do obierania ziemniaków, dała piersi dziecku i okrywszy się w zapaskę rzekła: a miej to baczenie na wszystko. Jakby Antek wrócił, daj znać na kapuśniki. Chodź ta kobiety, póki rosa chłodniej, okopiemy nieco kapusty, a od śniadania wrócim do wczorajszej roboty. Powiedła je poza młyn na niskie łąki i mokradła siwe jeszcze od rosy i mgieł opadających. Torfiaste ziemie uginały się pod nogami, kiej rzemienne pasy, zaś gdzieniegdzie tak było grząsko, że musiały obchodzić. W bruzdach głębokich niby rowy stały spleśniałe wody pokryte zieloną rzęsą. Na kapuśniskach nie było jeszcze nikogo. Jeno czajki kołowały nad zagonami, a boćki chodziły kiwający, pilnie bobrujący. Pachniało bagnem i surowizną tataraków, a trzcin, co poobsiadały kępami stare, zapadłe doły torfowe. Piękny czas, ale widzi mi się, na spiekę idzie, ozwała się któraś. Dobrze, co wiater przechładza, bo rano bardziej ją suszy niźli słońce. Dawno nie pamiętają tak suchego lata, pogadywały, stając do roboty na wyniesionych zagonach kapusty. A jak to wyrosła, już się po niektóre skłębiają na główki, żeby jeno nie objadły robaczyska. Susza, to mogą się jeszcze rzucić. A mogą, na woli obżarły już ze szczętem. A w modlicy zaś wyschła do cna, musiały sadzić na nowo. Poredzały, dziabiąc motyczkami ziemię i kopiasto obsypując grzędy galancie wyrosłe, ale i silnie zachwaszczone. Mlecze bowiem szły w kolano, a kacze ziela i nawet osty puszczały się gęsto kiej las. Czego człowiek nie sieje, nie potrzebuje, to się bujnie rodzi, zauważyła któraś, otrzepując ze ziemi jakiś chwast wyrwany. Jak każde zło. Grzechu ano nikt nie posiewa, pełno go na świecie. Bo plenny, moiściewy, póki grzechu, póty i człowieka. <laughs> Przecież powiedają, bez grzechu nie byłoby śmiechu. Albo to, kiejby nie grzech, to by człowiek dawno zdechł. <laughs> Potrzebny musi być na coś jako i ten chwast, bo oba stworzył Pan Jezus, prawiła po swojemu Jagustynka. Pan Jezus by ta stworzył złe, juści. Człowiek to jak ta świnia, wszystko musi swoim ryjem pomarać, rzekła surowo Hanka, iż pomilkły. Słońce już się było wyniesło galancie i mgły opadły do znaku, kiej dopiero ode wsi zaczęły nadchodzić kobiety. Robotnice. Czekają, aż im rosa przeschnie, żeby se nie zamoczyć kulasów, szydziła Hanka. No nie każdy tak łasy na robotę jako wy. Bo nie każdy tak musi harować.
Nie każdy, westchnęła ciężko. Wasz wróci, to se odpoczniecie. A już się do Częstochowskiej ofiarowałam na Janielską, bych jeno powrócił. Wójt obiecował go na dzisiaj. Z urzędu wie, to musi być co i prawda, ale latoś sporo narodu wybiera się do Częstochowy. O, organiścina pono idzie i powieda, co sam proboszcz poprowadzi kompanię. A któż mu to podniesie brzucho? <laughs> Zaśmiała się Jagustynka. Sam go nie udźwignie. <laughs> Bez tylachny karwa z drogi. <laughs> Obiecuję jak zawdy. A ja byłam już parę razy z kompanią, ale bym co roku chodziła. Westchnęła Filipka z zawody. Na próżniaczkę kużden łakomy. Jezu, ciągnęła gorąco, nie bacząc na przycinki. A dyć to człowiek, jakby szedł do nieba, tak mu jest w tej drodze letko i dobrze. A co się napatrzy świata, co się nasłucha, co się namodli. Jeno parę niedziel, a widzi się człowiekowi, jakoby na całe roki zbył się bied, a turbacy, jakby się potem na nowo narodził. Prawda, to łaska boska tak krzepi juści, przytwierdzały niektóre. Od wsi ścieżką nad rzeką, między szuwarami a gęstą młodą olszyną, przemykała się ku nim jakaś dziewczyna. Hanka przysłoniła oczy od słońca, ale nie mogła rozeznać, dopiero z bliska poznała Józkę, która leciała jak jeno mogła, już z dala krzycząc i wytrząchając rękami: Hanuś! Antek wrócili! Hanuś! Hanka prasnęła motyczką i porwała się jej ptak do lotu, ale się w mig opamiętała, opuściła podkasany wełniak i choć ją ponosiło, choć serce się tłukło, że tchu brakowało i ledwie poradziła przemówić, rzekła spokojnie, jak gdyby nigdy nic. Róbcie tu same, a na śniadanie przychodź ta do chałupy. Odeszła zwolna, bez pośpiechu, przepytując Józkę o wszystko. Kobiety poglądały na się, do cna strapione jej spokojnością. No to jeno dla oczów ludzkich taka spokojna. Żeby się nie prześmiewali, co jej pilno do chłopa. Ja bym ta nie wytrzymała, mówiła Jagustynka. Ani ja, by się jeno Antkowi nie zachciało nowych jamorów. Nie ma już na podorędziu Jagusi, to może mu się odechce. A moiście, jak chłopu zapachnie kiecka, to za nią w cały świat gotów. <laughs> Oj, prawda, prawda, bydle się nie tak łacno narobi do szkody, jak chłop niektóry. Plotły ledwie się już ruchając przy robocie, a Hanka szła wciąż jednako i jakby z rozmysłu, pogadując z napotykanymi. Choć i nie wiedziała, co mówi, ni co odpowiadają, bo w głowie miała to jedno, że Antek wrócił i na nią czeka. I z rochem przyszedł? Pytała jedno w kółko. A z rochem, dyć już wam mówiłam. A jaki co? Jaki? A wiem to jaki. Przyszedł i zaraz z progu pyta kaj Hanka. Powiedziała mi zarno w te pędy po was. No i tyle. Pytał mnie. Niech ci Pan Jezus. O niech ci. Zaniesła się radością.